Wiesz co? Grają na...
Ten.
A, słyszysz mnie?
Tak, no bo przerwało teraz słyszę.
Wiesz co, ja nie wiem, czy oni grają na PC-tach, bo niby taka ikonka, ale z drugiej strony mi się wydawało, że jak jesteś na PC-cie,
Tak, na... No.
to masz ikonkę Battle.netu, nie? Tej aplikacji.
Ale to ja widzę inaczej jakoś.
Na przykład... A spójrz na moją ikonkę, co ja mam? To samo co inni?
Czekaj, teraz nie mogę. Teraz w sumie to nie widzę tego już.
<clears throat> No spoko. A teraz?
Czekaj, wodiczki poleję.
A nie, mi też teraz nie widać u mnie.
Nie. Nie zobaczę już tego.
Team deathmatch.
Już nie zobaczę tego. Ja nie wiem w ogóle, czym ja gram.
Время идет. Get to work.
Kurwa, a to jest ta mapa w WMD. To jest mapa z tego, z Black Opsa jedynki.
Co ty gadasz?
Aha. Ja szukam, ja wciskam ten, ja wciskam sprinty ty podwójne.
Dobra, ty jesteś tu. Dawaj, lecimy. Rainbow Six. Haha.
Przecież kurwa tu nie ma. Tam jest typ ktoś. Tam jest drugi, z lewej.
We've pulled ahead.
No, tam są tam.
Kurwa. Mam ten stymulant? Mam.
We've fallen behind.
Kurwa, dziwki jebane. Dobra.
Fajnie, że ja trafić nie mogę nikogo.
No, udało się.
Pewnie będą zaraz.
Jezu, muszę się nauczyć tego sterowania tutaj.
No ja też.
We're taking control.
No, dzięki. No i ktoś mi dupę uratował, nie wiem kto.
No, ale to jest rozpierdol ładny. I fajnie się lata jakoś, kurwa, nie wiedziałem.
Kurwa.
We're losing this fight.
O, zabiłem kogoś, wow.
We're pulling ahead.
O, dobra, czekaj, muszę wziąć jakąś broń inną, bo ja nie wiem. Kliknąłem trochę, kurwa, na pałę.
This isn't working. We're behind.
<coughs> Opcje.
O, LC10 weźmiemy.
Czułość drążka.
No kurwa, bez jaj. O, dobra, teraz będzie lepiej chyba. Kurwa.
Aha. Dobra.
Ja nie mam tu tłumika? Dlaczego?
Masz tunika?
A, bo to nie ta klasa jest chyba. Nie, bo ja już nie pamiętam, jak miałem tu poustawiane, wiesz?
Aha. Kurwa! Jebany kamper pierdolony.
Tam perki zazwyczaj mam te same wszędzie, ale...
Enemy spy plane inbound.
Pamiętam, jak broń mam tu ustawioną i to muszę zmienić zaraz.
Multiple enemy spy plane contacts.
Czekaj sobie, kurwa, już to zrobię, bo...
Okej, tam są.
O, to jest. Plecy mam w ogóle.
Kurwa mać, no.
Kurwa, co jest?
Jezus. Ciężko. Uważaj tam, uważaj tam. A dobra, chyba go zabił.
Mhm.
Jest tam ktoś.
No, dobra.
Dobra, żyje.
O, już jeszcze dwóch było, wiesz?
Dobra, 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 widzę.
Kurwa, cały czas wciskam ten sprint podwójny.
Kurwa.
Enemy spy plane inbound.
O, kwestia odzwyczajenia się.
Ja dawno nie grałem w tego Black Opsa w ogóle.
Nie wiem. Na frajerze.
I tu będą zaraz z prawej pewnie.
Uważaj tam, uważaj.
Wow, ale siadło.
Dobra, nie żyje. Gościu, tam cię... A dobra, już nie żyje, już nie żyje. Gdzie jesteś tutaj?
Dobra, spawn się zmienił.
Dobra, tak, dokładnie.
Kurwa, jakby dał to multi nie graliśmy.
Ty tam? Dobra, nie żyje.
We're in the lead.
No i to będą na plecach teraz. 100%, kurwa. Wiedziałem.
We're losing the advantage.
Kurwa mać!
Spierdalam do tyłu.
We're pulled ahead. Enemy spy plane inbound.
Czekaj, znowu się spawn zmienił?
Kurwa, co ja robię? Czekaj, zmieniam ustawienia. Nie wiem, co tu ustawić.
This isn't working. We're behind.
Dam na 6.
No to nasz, kurwa.
Albo 8 nawet. No, chyba na 8 będzie lepiej.
No, z pipeline'a.
Jakie ty masz tam ustawienia czułości w ogóle?
Enemy spy plane inbound.
Kurwa, ja nie wiem, zaraz później powiem.
Nie wiem, czy patrzyłeś w ogóle może.
Dobra, w sumie mogę ci powiedzieć. Wiesz co, ja mam chyba to podstawowe, mi się wydaje. 5 i 5-5 mam ustawione.
We're taking control.
Aha. 5 ile?
Nie? 5-5.
5, 5.
Okej.
To są te bazowe, nie? Bo ja tu nic nie zmieniałem z tego, co pamiętam.
5, 5, no dobra. To ja sobie teraz ustawiłem na 8, 8. Kurwa, to się teraz celować nie da.
Kurwa, pierdolił. Dla mnie to już za dużo będzie.
Czekaj, damy tak.
Helicopter above.
Kurwa, dla mnie to już jest za dużo.
<laughs>
Przydałby
Ty dziwko jeban.
się ten cytat ze Skyrima, nie?
No.
Że jak jesteś przeciążony.
Fallen behind.
You cannot carry anymore.
Ta. Ta.
Gdzie oni są, kurwa, wszyscy? No się spawn zmienił, bo nie wiem, o co tu chodzi. W ogóle po co ja tą broń przeładowuję, skoro ja mam większy magazynek do niej?
Weźmy to.
Nie wiem. Wow, plecy są.
Kurwa dziwko zajebana, kurwa. Kuca idzie, no jebany kurwa pajac pierdolony.
A to jest jakiś ten... Komandos.
To jest jakiś bot, kurwa. Bot, kurwa. Kurwa.
Jakiś komando foki.
Dziwki, jak mi idzie? Patrz, jak mi dobrze idzie, kurwa. <laughs>
Czekaj, zaraz sprawdzę, bo jestem teraz... Jestem skupiony. Jestem skupiony na robocie.
Kurwo. Jak to kurwa...
Kurwa, tam są, tam są, tam są. Już się spawn zaraz zmieni, kurwa. Wow, a to jest typ. A gdzie on jest, kurwa?
Dobra.
O ty. Wow, jeszcze jeden.
O ty dziwko.
Kurwa. Już go nie zauważyłem. Znaczy zauważyłem, ale już... Oczywiście musiałem przeładować, nie wiem po co, nie?
Kurwa!
To jest kurwa taki odruch, nie? Jakiś bezwarunkowy już.
No.
Że wiesz, musisz tą broń przeładować, nie?
Że co?
Chuj, że masz magazynek, wiesz, masz 500 pocisków, nie?
Tak.
Ale musisz przeładować.
Kurwa, ja mam shotguna, dobra.
Czy oni tam wszyscy są z przodu, oni tam wszyscy są z przodu, tu są przy bramie. Kurwa, już jednego zabiłem, ale zdążyłem drugiego, nie wiem, nie w sumie nie wiem, gdzie ty byłeś tak naprawdę.
Kurwa. Też nie wiem, ja już po prostu ginę. Respię się i ginę, kurwa.
Enemy napalm strike incoming.
Ja pierdolę, jakiego.
Kurwa, co ja robię? Co ja robię?
Nie wiem, ja jestem ślepy na dalekie, kurwa, odległości. Co jest? Aha, bo nie, co to było?
A te kurwa killstreaki pierdolone.
A, Harrier mnie zabił. Znaczy nalot, kurwa.
Co ty mi tu rzucasz? Okej.
Multiple enemy spy plane contacts.
Porażka. O, dobrze powiedziane.
Porażka. <laughs>
To ile było?
Ty czekaj, bo aż trzeba sprawdzić. Dobra, wypierdalać mi z tym.
Aha, bo jeszcze... A nie, ja mam 13-9, nie wiem, jak ty masz.
Ja mam 16-21.
Wow. W sumie można powiedzieć, że i tak więcej zrobiłeś w tym meczu niż ja.